Siabada, siabada, dyja. Mydełko fa.
Halo, halo. Czemu mam płot dalej? Nie chcę płotu.
Co z tym płotem?
Ale ty dalej masz ten płot?
Tak.
Aha, ale to myślałem, że jakiś specjalny jestem.
Pomocy.
Mocy.
Płot mnie przerósł. Jak się prze przerósł.
<laughs> No bo, no bo karłem jesteś, no to...
Płot mnie pokonał. <laughs>
Ała, coś mi ugryzło.
Halo. Widzowie.
<laughs>
Help to me.
To me?
Please.
<laughs> Help to me. <laughs>
Cześć, witajcie, z tej strony Donatewski. Dzisiaj będę grać w kolorowe farbki i aktualnie trzymam w ręce czarną farbę. Czemu ty masz w ogóle brązową? Masz, trzyma, masz gówno.
Kolorowe farbki. <laughs> Dobra, pokolorujmy świat. Na tęczowo.
O. Jaki ty masz kolor?
Brązowy.
Czemu ty masz brązowy?
O. Co to się stało?
Co jest?
Ło.
Weź jakoś się zres... Weź się zresetuj.
Czemu?
No bo to już brązowy.
A jaki powinien mieć?
Czarny.
Mam czarny.
Chodź. O, dobra, jak grać?
<laughs> No.
O, mam czerwony, o. Musimy być ukryci i możemy być martwi.
Aha.
Dobra, ale jaki kolor musimy teraz znaleźć? Nie wiem, chodź tutaj.
Wszystkie chyba. Chodź, bo się cykam trochę.
Ej, tu jakaś dziura jest. <gasps> Tu jest pędzel!
Pokoloruj, pokoloruję swój świat na niebiesko.
Ło.
E, na czerwono. O, a nie, to jest jakaś...
Ej, to, on tu idzie! Czekaj, tu jest czerwony. Przytulam się czerwonego.
<laughs> Gdzie jest ten Ancymon?
Co, już go nie ma? Nie wiem. Panie! O kurde, on gdzieś tu idzie. Czerwony, czerwony.
O kurde, plastuś przyszedł!
Ej, jak on wygląda?
Co to za plastuś?
To jest ten cały katnap?
<laughs>
Ej, panie! Zostaw mnie.
Panie plastuś, pan już idzie. No nie rusza się, bo on cię wącha swoim... Ten, on czuje farbę. O, idzie tu.
No panie, idź pan stąd.
No chodź tutaj, idziemy tam.
No czekaj, bo Plastuś idzie.
O, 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 o! <laughs>
<laughs> Panie Plastuś, pan już pójdzie.
Idź stąd, gościu. Dobra, chodź szybko, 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 szybko. Ucieczka, ucieczka!
Ja byłem pla- Ej, my tu już byliśmy.
Jak to nie, nie byliśmy.
No byliśmy.
A rzeczywiście, byliśmy jednak.
<laughs>
A czemu to jest dziura? Ej, to jest dziura!
Co ty mówisz? Ło!
Gdzie my jesteśmy?
Czarno to widzę.
<laughs> Ej, co? Jest?
Hmm.
Nie mam deski żadnej. Halo, dziura. Ty, ale patrz, jakoś tak patrzę, co nie? I... Gdzie tu muszą być jakieś ukryte te przejścia w ścianach.
No.
Dobra, chodźmy teraz od tej strony.
Teraz będziemy macać każdą ścia- tę ścianę.
<laughs> Czekaj.
O, pędzel.
Pędzel.
O, Plastuś idzie.
Ej, on tu idzie.
Plastuś!
Przytulam się. Ej, tam jest kolejny pędzel. Tu jest kolejna dziura, chodź tu. Tu jest kolejna dziura.
No czekaj, bo mi Plastuś goni, Plastuś mnie goni, Plastuś mnie goni, o.
Tu jest dziura. Ej, tu jakieś klocki trzeba wrzucić.
Potrzebujemy trójkąt.
Ej, nie. Tu... No.
O, pędzel.
Czekaj, tu jest pędzel. Gdzie on jest tu? Tu fioletowy potrzebujemy. Czekaj. O, tu jest jakieś przejście, dziura.
Ty jesteś... Plastuś idzie, Plastuś idzie, Plastuś idzie.
Tu jest niebieski potrzebny. Gdzie?
Kurde, Plastuś. Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Ej, on tu serio gdzieś idzie. Ło, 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 panie. Głupi, że się pan.
Plastuś, idź Plastuś stąd.
O, idzie. Stickman.
To jest Plastuś.
Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Ja się nie boję, w dupie mam naboje.
O, kogoś zabił. Plastuś idzie.
O! To jest chyba moja ściana.
Weź, bo mnie... On tutaj tak chodzi.
Ej, czekaj, idziemy, idziemy, ocalmy go, ocalmy go.
Da się?
Jednego nie ocalimy już.
O.
Mieliśmy, możemy, za, przez dziesięć sekund możemy kogoś uratować chyba, bo tutaj było taka opcja.
Czekaj, szukam ścian.
Tu jest dziura. A co w tej dziurze? Potrzebujemy śrubokręta.
No tam też potrzebowaliśmy śrubokręta, żeby wyjść na ten. Co za koło jest? O. I mam darmowy obrót. Obracam.
No to kręć.
O, kolejne koło fortuny.
To czekaj, czekam na ciebie.
A. Dostałem jak szybkie buty.
Ej, no bo za szybko biegasz teraz. Kochana.
<gasps> Dziura.
Ej, tu jakiś pokoik jest. <gasps> Pędzel!
Ej, młotek tam jest.
Dziura? Gdzie? O.
Trzeba wziąć młotek, żeby... To? Potrzebny jest tu młotek, ale młotek jest po drugiej stronie. Nie kumam tego trochę.
I może jest jakieś drugie wejście tam. O, pędzel.
Ej, tu jest czerwony, patrz. Musimy tu i to odblokować.
Co?
Tylko szybko.
Gdzie?
O, idzie tu. Dobra, weszłam. Tu jest czerwony do odblokowania, zobacz.
Trzeba, bo mnie plastuś goni.
Ja tu już weszłam, nie ma żadnego koloru na razie. O, chodź. I tu mamy fioletowy. Gdzie był fioletowy?
O!
Nie, mamy tu śrubokręt.
Tu jest y, śrubo... ten. Gdzie był śrubokręt?
To było gdzieś na spawnie. Na spawnie to trzeba było wziąć.
Tutaj coś jest, co to jest? Jaki my teraz kolor mamy? Nie mamy.
Żadnego nie mamy. Jest trochę niebezpiecznie się zrobiło. Nie, tu jest młotek.
O nie.
Chyba tu go nigdzie nie ma.
O kurde, idzie plastuś.
O! No czekaj, czekaj, czekaj. Stój tu, chodź, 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 chodź.
A to nie tak, że on się może ten?
Nie wiem, chyba się nie może zgarbić, mam taką nadzieję.
<laughs> Zgarbić. On to się ten zwinie w rulon raczej. A tu.
Ej, jest jakieś podejrzane drzwi.
O.
<gasps>
I czuję się jak na lekcji matematyki.
Parkour. O, spadłam.
Yy, na plastyce raczej.
U Lady Padlet?
Yy, e, no.
<laughs>
Tyle tych kresek, kolorów. Masakra.
To, to, to jest to, co my widzimy, kiedy Lady Padlet mówi o kolorach.
<laughs> Ciemność widzę.
<laughs> Ciemno widzę.
Czekaj, bo na pędzel nie mogę skoczyć.
No skakać się naucz.
Ja umiem skakać. Przez kozła. Bez kozła. O, co to jest? Podnieś. Podnieś.
Musimy teraz pomarańczowego szukać.
I tam był cyjankowy.
Łocie, panie, gdzie to będzie?
Tam był cyjankowy kolor.
No, ale czekaj, tu jest żółty.
Ale tu...
O, on gdzieś tu idzie.
No tu masz pomarańczowy, no.
Gdzie?
Tak? Nie, tak? No.
No, ale do dziury weszłam. Panie, idź pan stąd! No co się garbisz?
I to się chyba może garbić.
Naroślij. Mówię ci, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Ja byłam w dziurze i mnie nie złapało.
Już, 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 czekaj.
Tu idziemy. O, tu.
O kurde.
Tu chodź. Czekaj, uwaga, czy się zgarbi? Panie, tu jestem.
Panie.
Patrz, zgarbisz się, zgarbisz się?
Pa, garbi się czy nie? Garbisz się czy nie? Chyba się nie garbi.
Tam jest dziura.
O, to jest pomarańczowy.
Uj. A dobra, to jest młotek. To nie.
I żółty. Żółty był tam do tyłu trochę.
Skąd ma żółty? Aha.
No tam był. Pomarańczowy tam jest, tam masz żółty potem. Tutaj czekam w tej dziurze gdzie wcześniej.
Pomara- żółty gdzie był? Kolor.
No tutaj gdzieś było po drodze, jak się szło.
Właśnie wiem.
Czekaj, czekaj. Bo się będzie garbić zaraz. O, idzie tu, idzie tu. E! Garbi się czy nie? Nie garbi się. Czekaj, jak tak jestem? Dobra, chodź szybko. O! Dobra, nie zdążył się zgarbić.
O! Przytulił się do ściany. O!
Czekaj, gdzie jest żółty? Panie, zostaw mnie pan. Tam jest chyba żółty, czekaj. Tak, tam jest żółty. O panie, o, tam jest żółty, dobra, czekaj, tylko jak tam teraz się dostać?
No czekaj, bo ten garbaty tu chodzi.
Dobra, niech garbaty idzie tam, a my pójdziemy tą.
Plastuś, idź stąd. No plastuś. Da, no.
Ej, patrz, jego telepie, jego telepie.
Miota go, miota go jak szatan.
Ej, no bo my sobie nie odejdziemy zaraz.
No bo tamte ciuliki skaczą. Dobra, teraz.
Dobra, szybko, szybka akcja, szybka akcja. O!
O, się zestresowałem.
Jakieś deski tu są. Drzwi.
Deski.
Musimy piłę znaleźć. Tu masz piłę pokazaną.
O. Mhm. Może tutaj będzie.
Dobra, uwaga, drzwi.
O, o, jak mi wydepało.
Ło, co to, co tu się dzieje?
Ty, co mi się w oczach robi?
Strzałka. Dobra, jakaś strzałka. Idziemy, idziemy, idziemy. Tup, tup, tup.
Ej, za dużo geometrii.
I co dalej? No to są wakacje. Nie dawajcie im tej geometrii, matematyki i wszystkiego.
Kolorów za dużo jest.
Roblox.
Czekaj, bo się zgubiłem.
<laughs> Zbyt kolorowo tutaj, co nie?
O kurde, ej, spadłem, czekaj.
Ja idę. Pędzę. Jak mrówka.
Ja się zgubiłem, za dużo kolorów tutaj jest.
Jak... O kurde, spadłam, jak wyścigówka.
<laughs> Wyścigówka.
Wyścigówka, wyścigowa, wyścignęła, wyścigówkę, wyścigową numer sześć.
Tu, tu jest za dużo kolorów, gdzie mam w ogóle dojść?
No samą górę tam chyba trzeba jakieś drzwi było, widziałam. No spadłam.
O kurde, co mi... Jezu. Weź, bo mi się w oczach ten.
Tu, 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 tu.
Ja teraz nie wiem, gdzie mam iść, bo się zgubiłem. Oczy mi się pogubiły.
Oczopląs. O kurde, gdzie ty jesteś? Gdzie ja jestem?
<laughs>
O, tu. O, nie właśnie pod nogi.
Dobra, gdzie mam iść?
Tu, o. O. O, jestem, jestem, jestem.
O, o Boże, jak blisko było.
Pa.
Bym spadł.
Tu. Tu. O, tu i zaraz spadnę, pa, mówię ci.
Ja sam muszę na pierwszą osobę iść, bo...
Nie wyrabiasz. Jest tutaj pędzel i zielona farba.
Nie, nie, nie! O, jestem. Tu jeszcze jakiś klucz.
Ej, pokazać ci magię? Pokazać ci magię?
Nie.
Pokazać ci magię?
No, dajesz.
Patrz.
O kurde.
Pa. Widzisz magię?
To się leczy. Widzicie?
O, szybko! O, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Garbaty.
Czekaj, nie widzi mnie.
Ej, tam są schody, rzeczywiście.
On jest cicho, ciemny i on nic nie widzi.
Okej, poszedł? Poszedł, poszedł, chodź, chodź, chodź. Tu chyba nie wejdzie, mam taką nadzieję. O, pędzel. Ej, patrz, tu jest coś pokazane.
Ej. Nie, on tu chyba...
Ej, ci, tu jest coś pokazane, patrz.
Stoi tam.
Czekaj, my jesteśmy tu.
Ej. No.
I tu pokazuję jakieś przejście do jakiegoś pokoju, patrz, czekaj. Tu my teraz wyjdziemy. I musimy iść w prawo, prosto, prawo, prosto, lewo. Czekaj, chodź.
No.
Czekaj, prosto, prosto.
Kurde.
Prawo, prosto, prawo, prosto. Czekaj, prawo. Chodź.
Idzie tu!
Tu. No czekaj.
On teraz przy tych schodach będzie.
No idę stąd.
No.
Dobra. Prawo.
O kurde.
O, nie mam gdzie iść, nie mam gdzie iść. Jednak mam.
Jest tam gdzieś obok ciebie on?
Ej, chodź tu szybko, dopóki go nie ma. Czekaj. Okej, prawo.
No.
Potem prosto, prawo. Prosto. I gdzieś tu i lewo. I nawet nie wiem, gdzie jestem.
Aha.
To chyba nie o to chodziło.
No chyba nie.
Co tu jest? Dziura. Teraz jest teraz zielony. To tu nie wejdzie, tu nie wejdzie.
Ty tu... O! Młotek trzeba.
Młotka musimy wziąć.
A teraz skąd wziąć młotek?
No chodź tam szybko.
Ej, chyba, że to do młotka było.
Zielonego na razie trzeba znaleźć.
Tu, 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 tu.
O, bezpieczna strefa, dobra.
No to idziemy od drugiej strony. Ej, się w ogóle skakać da. Wow.
O kurde. Coś niesamowitego.
Tego jeszcze nie grali.
O, tu jest coś, jakieś wyjście.
Tu jest za spokojnie.
O, deski. O, ale pędzel jest.
Gdzie ty poszłeś? A, no tutaj był pędzel właśnie.
No tu.
Tu ci mówiłam, że ten pędzel znalazłam.
Aha.
To gdzieś tu idzie. O, goni mnie, goni mnie. O, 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 o. Jestem w strefie bezpiecznej.
Tu mnie nie... A, tu mnie nie było nigdy.
Panie, idź pan stąd. Dobra, idę, idę od drugiej strony. Gdzieś się znajdziemy.
Dobra, to się rozdzielamy.
O, ej, dobra, widzę cię, chodź tu.
Gdzie?
O, chodź tu, tu, o. Dobra, idziemy tam.
Nawet szybko żeśmy się ten znaleźli.
<laughs> Rozdzielamy się też po chwili. Ej, jednak chodź tu.
<laughs>
Czekaj, dobra, tu go nie ma. A tu jakaś dziura. A w dziurze? <gasps> Młotka!
To jest ten młotek. Ale to okno wydaje się nam pewnie znaleźć sposób, by je złamać. Czyli musimy je rozbić.
Mogę tu śrubokrętem wziąć w tego, walić w to.
Ty. To nie jest głupi pomysł.
No, śrubokręta już nie ma. Gdzie ty jesteś? Tu idziesz.
Tu.
Tu! To będzie chyba fioletowy. Nie, ej, zielony jednak. Pa, jestem genialna.
O kurde.
Tu, to jest z klockami.
Tu mnie nie było.
Ej, tu tego, gdzie to było? Że trzeba było wejść z tym takim jasno-niebieskim. To pierwsze, gdzie to było?
Yy, o Boże.
Chyba w czerwonym. Tam trzeba było chyba się...
Nie.
A dobra, już wiem. Musimy na spawna iść.
Tam gdzie pe przez pędzel skakaliśmy chyba.
No.
No.
To, co było tam przy śrubokręcie. Czekaj, gdzie jest? Musimy tu iść na spawna się wrócić. Nie wkurzajcie go. Bo jak ja was wkurzę.
No tutaj. O jest.
O, szybko, szybko, szybko. Ło. To chyba tu było. Tak.
O Boże, znowu tutaj. Jest Lady Padletowskie te pędzle.
<laughs> Doczekam.
E, szybko poszło.
Tu jest niebieski chyba. Tak. Ej, klocka mam i pędzel. Ej, ten klocek, musimy zaraz się tam wrócić.
O.
Łocie, panie.
Dobra, teraz gdzie był klocek?
Dobra. Ja tylko czekaj, bo nie mam koloru.
Gdzie był klocek? Tutaj gdzieś.
O tu. Tak szybko do dziury, do dziury, do dziury, do dziury.
O kurde!
<gasps>
Zniknął?
Nie strasz mnie pan tak. Gdzie on poszedł? Nie wiem, chodźmy tu. O, tu jest. O, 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 o. Wracam do dziury.
Patrz, wszyscy nagle tutaj przybiegli.
Panie, daj mi... Panie, daj mi tego klocka zanieść. I teraz się tam kręcił będzie.
Oj, idzie.
O, wraca się, wraca się. O.
Dobra, to może tędy pójdziemy.
No nie, ja chcę iść tędy, bo tędy pamiętam drogę. Zaraz zapomnę.
No, panie, idź mi pan stąd.
No czy mógłbyś pan przestać łazić stąd? No tam ci z śrubokrętami, my z klockami.
Nie ma go.
Szybko, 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 tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
O, co? Ej, coś mrugło.
Jest. Tu, klocek. I mamy niebieski.
O. A niebieski był.
Tam będzie gdzieś. I tu jest piła.
O. A w dwóch miejscach były piły.
I tu jakaś dziura jeszcze jest. No tutaj też są klocki. Kręcimy się w kółko już.
Da się na siebie wskoczyć, czy nie?
Nie.
A, szkoda. Bo byłoby łatwiej.
A tutaj?
O, idzie, idzie.
Ej, tu jakaś dziura jeszcze jest. Mam z piłą!
To weź zrób. A, ja nie mogę.
Czy to pokój? O, czyli to pokój, czyli to pokój. Chodź.
Chodzi? Czekaj.
No ty nagrywasz!
Dobra, tutaj nic nie ma.
Czyli to pokój. O, jest piła, dobra. Mówiłam?
O, czyli to się...
Czyli to pokój. Dobra, czyli to pokój. Patrz, tu jakiś w ogóle... O, tu masz, patrz, garbaty był garbaty kiedyś.
Ej, to za wiele się nie zmieniło.
O, tu jest, dobra, tu jest piła.
Gdzie ty jesteś teraz?
Gdzie jesteś? Tu.
Tu, dobra.
O, i deska jest.
Ej, czekaj, bo nie podniosłem tego.
I tą deskę tam na spawnie gdzieś można było dać.
Yy, na prze... Tak, jak masz tam drabinę, to było. Dobra, spadłem.
Czemu to jest w ogóle czerwone na dole? Podejrzane. Wszędzie było czarno-biało, to jest czerwone nagle. I pędzel, i fioletowa farba. No, ale pierwsze co ja chcę gdzieś na spawna teraz wrócić.
Ej, myśmy mieli malować ten świat.
Ej, garbaty tu przylósł.
Co mówisz?
Na spawna się wracamy, słuchaj. Spawn jest tam. O, garbaty biegnie.
O kurde. O, się przytuli do mnie.
Gdzie ty jesteś?
No czekaj, bo garbaty tu stoi. O, garbuś, garbuś poszedł.
<laughs> Gagli, gagli, gagli. Dobra, ja czekam tu przy spawnie.
Ej, fioletowa farba gdzieś tam była, nie?
Dobra, chodź. No, a czekaj, tutaj gdzieś było wejście.
No tu.
Z tej strony chyba, no. I co tutaj będzie za tym? O, tutaj trzeba deska. Dlaczego na górze jest salon? Właśnie dobre pytanie.
O, powiem deska. I na razie dobrze idziemy.
Opa! Rodzina Garbatego.
Kurde. I on był kiedyś ten, niebieski. Ciekawe.
Fioletowy.
To jest niebieski.
Fioletowy.
A faktycznie, taki LEDowy.
Pa, telewizja tu i działa? Ty działa!
Co tu mówisz?
Ucieczka. Ucieczka! Ucieczka!
<gasps> O kurde. To znaczy, że trzeba uciekać.
No to uciekamy. Ucieczka!
Ty, co tak rykło?
Ej, a deskę gdzie trzeba dać teraz?
No, nie wiem.
No, chodźmy, zeskoczmy tu.
A, ej, chodzi przez bezpieczną, bezpieczną strefę do fioletowego.
I właśnie, może fioletowym będzie trzeba to postawić. O, będziemy jak debile chodzić i szukać.
O, idzie tu.
O, garbaty idzie. Już mnie raz zabił. Jak mnie chycił. No garbaty, zostaw mnie. To nie... Aha, to był różowy?
No, przecież się nie świeci aż tak.
Ty, bo mi jedno życie zostało.
O kurde. Gdzie ty idziesz? Nie w tą stronę. W tą.
A.
Gdzieś pobiegła w drugą stronę.
Się śmieję z garbatego, a garbaty mnie bije.
Garbaty!
No ale ja się na różowo świecę.
A bo ty jesteś jakaś farba fluorescencyjna.
No patrz, ja ci teraz zrobię screena, czekaj, no.
No ja widzę.
Stań koło mnie.
Ja widzę. Przecież...
No ale czekaj, stań koło mnie, patrz. Jak się robiło screena?
No widzę.
Przecież to jest mój kolor.
Gdzieś tutaj było, nie?
Się pomyliłam, bo ja różowa jestem.
O, tu, tu, tu coś, tu coś jest.
Tu jest fioletowy.
A nie, to są te.
Oj, drabina jest.
Oj, czekaj, bo mnie...
<gasps> Okej, o, ej, tu ktoś się bił. Ej, to jest z tamtego, czekaj. Patrz, to jest tym, y, tego, rysunek.
Co?
Patrz, tam miałeś prosto. Prawo. Ej, dobra, nie, jednak to nie jest to.
Tu coś i dalej jest.
Rapunzel. Big. Jesteś genialny, serio?
Młotek mam.
O, dobra. Czekaj, koło, fi- koło, czekaj, y, to było koło fioletowego, czy tutaj, koło fioletowego ten ukryty pokoik.
Y, młotek.
Na młotek.
No tak, ale tam był drugi młotek.
Tak, ale teraz o tym ukrytym.
I ty tyle masz kolor? Ja nie mam.
Gdzieś. Ja też nie mam koloru.
Nie, u mnie masz.
Tylko że ja się w ogóle zlagowałam.
Aha.
Co jest? Ja mam kolor dalej.
Dobra, gdzie to było?
Ej, czekaj, gdzieś tutaj koło fioletowego. Czekaj, nie po tamtej stronie było to.
No, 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 było, było.
Bo ja pamiętam, tu był fioletowy.
Tak, przy ścianie, przy ścianie.
Tu. O, mam.
Kurde. Garbaty, wydupcaj mnie stąd.
Musiałbyś sobie za robuxy kupić.
O, nie mam boxów.
<laughs> No to mówię ci, koniec na dzisiaj.
A, nie ma, nie ma. Co, co chciałeś mnie? Nie ma, nie ma. Gdzie ty jesteś?
Ja koło różowego.
Aha. Dobrze, moi widzowie kochani. Także to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na następny odcinek postaramy się na nowo zrobić to wszystko. Tylko w dobrej kolejności, żeby te pokoje były... Yy, każdy pokój, żeby młotek w młotku i inne takie, nie? Duperele. No. Też to było na tyle. Subskrybujcie mój kanał. Podajcie do Zuki na kanał. I cześć.
Mój kanał jest lepszy.
Nieważne. No, y, bo co, było więcej subskrypcji? Mi trzy ubyły. Trzy!
Na mi trzy przyszły.
No widzisz. Także cześć.